Dzień dobry, kochani! Dzisiaj świętujemy ostatni dzień wyzwania. Co z kolei oznacza, że jutro wszyscy czytelnicy mojego newslettera dostaną podsumowanie. To jest kompilacja wszystkich materiałów, które dla Was zaprojektowałam na potrzeby tego wyzwania, plus test. Jeżeli więc interesuje Was takie podsumowanie, zapiszcie się na newsletter przez link w opisie, a my przechodzimy do lekcji. The tooth is too decayed. Ząb jest zbyt spróchniały. You will need to have an X-ray. Będzie Pani potrzebowała prześwietlenia. You have to have this tooth extracted. Musi Pani mieć ten ząb usunięty. Rinse your mouth, please. Proszę opłukać usta. Open your mouth wide, please. Proszę szeroko otworzyć usta. Spit everything out into the basin, please. Proszę wszystko wypluć do umywalki. I've had my wisdom teeth taken out. Miałam usunięte zęby mądrości. I would like to have my teeth whitened. Chciałabym wybielić zęby. Toothache to oczywiście ból zęba. Check-up, kontrola. Gums, dziąsła. A floss to nitkować zęby. Drill, borować. Cavity, ubytek. Enamel, szkliwo. Your mouth will feel numb for about one hour. Będzie miała Pani zdrętwiałe usta przez około godzinę. Mouthwash, płyn do płukania jamy ustnej. Can I have an anesthetic? Czy mogę prosić znieczulenie? Scaling, usuwanie kamienia. It hurts when I bite or drink cold drinks. Boli, gdy gryzę lub piję zimne napoje. Root canal treatment, leczenie kanałowe. Dental floss, nić dentystyczna. Put a filling into a cavity, wypełnić ubytek. Tyle! Zostawcie proszę lajka i subskrybujcie kanał, a w komentarzach możecie dać mi znać, o czym chcielibyście, aby było kolejne wyzwanie. Z czytelnikami newslettera, jak już wspominałam, słyszymy się jutro. Prześlę Wam, kochani, test. Trzymajcie się, udanej niedzieli. Dzięki za uwagę. Na razie.